Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Już za chwilę nowy rok, a więc trzeba to jakoś uczcić. Ale jeżeli nie chcecie uczcić tego zwykłym szampanem, już Wam pokazuję, jak go odpicować. Potrzebujemy szampana, dowolnego szampana, może to być woda gazowana, napoje gazowane, szkło, brokat jadalny i barwnik spożywczy. Dodajemy brokatu jadalnego, krople barwnika i przelewamy. I tak możecie odpicować swojego szampana na nowy rok. Ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Dowolne kolory, dowolne brokaty, byle jadalne. I życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Oby ten kolejny był jeszcze lepszy. Brokatowo-kolorowo. Naprawdę dobre. A jeżeli Wam się spodobał ten pomysł, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie, i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które już niebawem w nowym roku, jak co czwartek o osiemnastej. Życzę Wam smacznego i do następnego, do siego roku.